Drodzy Rzeszowianie, jak wiecie, zależy nam na tym, żeby autobusy w Rzeszowie były czyste i zeroemisyjne i w ogóle nie truły. Kupujemy autobusy wodorowe, a dziś testujemy autobusy elektryczne, bardzo różne, w tym takie fajne, małe, które pozwolą nam dotrzeć do tych miejsc, gdzie prosicie nas, żeby autobus dojechał. Takie trochę większe, elektryczne. Proszę spojrzeć, cudowny autobus, fantastyczna pani kierowczyni, warto do naszego autobusu zaglądnąć. No i zobaczmy jeszcze ten trzeci, e, tym razem także elektryczny, produkowany w Hiszpanii. Zapraszamy. Testujcie, oglądajcie autobusy, ten malutki na trasie między dworcem na razie a dworcem podmiejskim, a już wkrótce, mam nadzieję, także na kolejnych osiedlach naszego miasta.